Cześć, witam Was na moim nowym kanale. Jeszcze tego nie zrobiłem, zapraszałem Was na razie na nowy kanał, ale Was nie przywitałem, nie zdążyłem. Teraz, jak widzicie, jestem w mojej sowowej koszulce, co oznacza, że najprawdopodobniej nagrywałem coś na główny kanał dla dzieciaków i tak właśnie było. Jak wiecie, oni przysyłają mi listy. Jedna z lepszych rzeczy, mam tu pełno listów od dzieciaków. Tak więc ja sobie je zawsze na Plants versus. Zombie otwieram. No ale po to ten kanał zrobiłem, na którym teraz jesteście, żeby sobie to rozdzielić. I przeczytałem komentarze pod filmami, ja je zamieściłem na grupie facebookowej, na moim Facebooku, na kanale tym głównym, gdzie są najmłodsi widzowie, na kanale live, gdzie są filmy z archiwum wrzucane. I powiem Wam, że o dziwo, bo myślałem, że będzie więcej, więcej narzekania, ale był dość pozytywny odzew. Przeczytajmy sobie kilka komentarzy, zaraz mam tutaj przygotowane. A Karol pisze: cieszy mnie ta informacja, aktualnie pomijałem prawie wszystko, co się tutaj pojawiało. Zwyczajnie nie byłem targetem. Wiadomo, jak ktoś nie ma, nie ma tam dziesięć dziewięć lat, no to nie będzie targetem na filmy z Plants versus. Zombie. Ale byłem trochę zawiedzony, bo jak kiedyś oglądałem wszystko, to teraz właściwie nic. W sumie dla tych starych vlogów pogadankowych w plenerze zacząłem Cię oglądać i na takie właśnie liczę. Pozdrawiam i subskrybuję. Powodzenia. Um, zgadza się wszystko, zgadza się wszystko. Myślę, że wiele osób tak to właśnie odbierało, że jakby ma kanał, na który w sumie subskrybuje, więcej rzeczy nie, większość materiałów nie jest dla niego przeznaczona. Dlatego, no dlatego tam już później nie zaglądaliście. A ja myślę, że ten nowy kanał będzie, będzie taki właśnie idealny dla Was, czyli dla osób, które lubią te vlogi pogadankowe. W plenerze też. Na razie nie mogę wyjść za bardzo, znaczy nie mogę wyjść, mogę wyjść. Problem polega na tym, że jak wiecie, ja teraz pracuję na etat. O ile pracuję w domu, o tyle, yy, znaczy no pracuję w domu, nie muszę nigdzie jeździć, ale nie ten, nie, no muszę siedzieć w tym domu i pracować, to nie jest tak, że mogę sobie iść i vlog nagrywać w ciągu dnia. A jak kończę, to już jest trochę późno, znaczy kończę, no kończę normalnie o siedemnastej. Tylko wiecie jak to jest, coś zjeść, coś, coś tam sobie porobić chwilę, nagle się robi osiemnasta, no to może bym odpalił live'a na Twitchu, chociażby na dwie godziny i się robi ciemno i vloga już nie ma, bo po nocy nie ma co nagrywać, bo nic nie będzie widać. No. Więc z tym plenerem to może być różnie, ale za to wyjazdów mi się szykuje sporo i to naprawdę sporo, bo tak, w tym tygodniu Esport Now. Właściwie kiedy oglądacie ten film, to już jestem pewnie we Wrocławiu na Esport Now. Tam turniej GeForce Cup, który pod tam różnymi względami nadzoruję od różnych stron, głównie social media i P R.
Mam nadzieję, że, mam nadzieję, że fajnie pograją, że będzie duża oglądalność, że będzie super odbiór. No, ale będę tam siedział przy komputerze, pracował, ale też nagram jakąś relację, też jakiegoś vloga myślę nakręcę, więc to jest powiedzmy jeden materiał, który nas na pewno czeka. Dodatkowo spotkanie przy kominku w Zabrzu i to też jest wyjście dla mnie i to też jest miejsce, gdzie ja mogę nakręcić materiał dla Was i coś odpowiedzieć. To jest turniej Hearthstone, który organizujemy, znaczy organizujemy, to organizuje zabrzańska ekipa mm, takich fanów gier, która się w Smoczym Oku w knajpie takiej fantazy spotyka od czasu do czasu, grają w gry planszowe. No a że ja ich znam, to, to, to tam kiedyś powiedziałem, że postreamuję ten turniej i to fajnie, fajny w sumie też był odbiór widowni, było całkiem sporo. No później jeszcze Bonkol do, dołączył, w ostatniej edycji był też Mateusz, <laughs> więc żeśmy go tam piwem poili, żeby, żeby streamował dla nas z uśmiechem na twarzy. W tej edycji nie ma Mateusza, bo ma jakieś tam, no nie wiem, jakieś śluby, wesela, pewnie coś tam rodzinne sprawy, nie wnikałem za bardzo, ale nie może być. Ale też będzie fajnie materiał nakręcę, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. A i później jest wyjazd, o którym Wam jeszcze nie mogę powiedzieć, bo muszę go sobie potwierdzić, ale to będzie po prostu no mega, mega. I cieszę się, że ten kanał założyłem, bo naprawdę szkoda mi było materiałów tych lepszych, żeby wrzucać na tamten, na tamten dla dzieciaków kanał aktualnie główny, znaczy główny, były główny, <laughs> może ten będzie kiedyś główny. No, a będzie taki wyjazd, że jestem ciekaw, czy zgadniecie, może ktoś w komentarzach zgadnie. Przyjrzyjmy się jeszcze, jaki, przyjrzy, przyjrzyjmy się jeszcze, jaki inny komentarz zostawiliście, bo mam ich tu całkiem sporo, tylko teraz nie pamiętam tak z głowy. Samotne wilki piszą, taki kanał bardziej na poważnie. Słusznie, może się udać, a najważniejsze, że ty będziesz miał swój kącik, gdzie będziesz mógł bardziej serio się wypowiedzieć. No, powiem wam, że nie do końca, nie do końca, bo czy to będzie bardziej kanał na poważnie? Jak wiecie, ja nie lubię jakichś specjalnie poważnych tematów poruszać. Jak ktoś coś tam robi, nie wiem, są jakieś poważne akcje w internetach, wszyscy się wypowiadają, to ja zazwyczaj się nie, po, nie wypowiadam, bo, bo nie lubię. Nie lubię robić z siebie jakiegoś, wiecie, jakiejś wyroczni. I aha, jeszcze jedna kwestia. Może, może się udać. Wiecie co, tu nie chodzi o to, żeby się udało, bo tak naprawdę, bo tak naprawdę wiecie, ja mam, ja różne rzeczy robię, tak? Ja sobie pracuję i mi się dobrze pracuje i tu mi się udaje, tak? Na przykład. Mam główny kanał dla, znaczy główny, no ten kanał dla dzieciaków i tam też bardzo fajnie idzie. Mam streamy, gdzie mi idzie bardzo dobrze. Mam, mam kanał Archiwum Live, który też, też mimo, mimo że to jest archiwum i wrzucam tam materiały z live'ów, które tak naprawdę, no mówię, to są archiwalne materiały, to też tam całkiem fajna oglądalność, jeśli ludziom się to podoba. No i teraz założyłem sobie ten kanał i tak naprawdę, czy ja będę miał na filmiku tysiąc wyświetleń, czy dziesięć tysięcy wyświetleń, czy sto tysięcy, to nie jest aż tak bardzo istotne w tym momencie, jakby nie jest to dla mnie jakiś super priorytet, to nie jest mój jedyny kanał. Więc to nie jest tak, że ja teraz, co by mnie martwiło, to to, gdyby jakieś algorytmy zadziałały YouTube'a i na przykład ludzie by nie widzieli tych moich filmów, wiecie, subskrybowaliby, a to by dalej tam nie działało. To by było trochę mi szkoda, bo jednak nie po to ten kanał zagląda, zakładam, żeby ludzie, którzy chcą go oglądać, nie widzieli tych filmów. Polecam ten dzwonek gdzieś tam kliknąć, nie, nie wiem, nie, nie pokażę wam teraz, albo gdzieś tu na ekranie pokażę. Jest taki dzwonek do kliknięcia, żeby, żebyście o każdym filmie byli informowani. Tak jak mówiłem, ja tu raczej spamować nie mam zamiaru, bo te materiały bardziej takie vlogowe, pogadankowe, no to nie są materiały, które ja kręcę dość często. Ale jednocześnie będę się starał, żeby coś się tutaj pojawiało co jakiś czas. W zależności od okazji będzie więcej albo mniej materiałów. Kolejny komentarz. Snoopy Cat pisze: moim zdaniem fajny pomysł, w szczególności dla takich technicznych filmików jak ten o kartach przechwytujących, o których wspomniałeś. Tak, wspomniałem, że taki filmik będzie, on jest nagrany i się na tym kanale pojawi, zaraz o nim opowiem. Pamiętam, że kiedyś zrobiłeś na głównym kanale swojego rodzaju serię o tym, co i jak na YouTubie, jak nagrywać, ustawiać programy, jak zarabiać i tak i tym podobne. To może jakiś update tych filmików, filmików ja bym bardzo chciał, chociaż one są ciężkie do robienia, bo trzeba, jedna rzecz jest to, trzeba merytorycznie dobrze je zrobić. Druga rzecz jest taka, że ja bym chciał, żeby to jakoś fajnie wyglądało, a żeby fajnie wyglądało, trzeba fajnie montować, a ja nie lubię fajnie montować. Znaczy umieć to bym może umiał, jakbym przysiedział z dwa dni, ale nie mam dwóch dni, żeby siedzieć nad jednym filmem. Nie mówię o mega szczegółowych, tylko pokrótce na przykład jak streamować z dwóch komputerów, mniej więcej co z czym podłączyć i tak dalej. Takie trochę technikalia. Okej, no, czyli że takie filmy się będą pojawiać. Tak, będą się pojawiać takie filmy na tym kanale, no bo ani na główny dla dzieciaków kanał się nie nadają, ani na archiwum live się nie nadają, na ten kanał. Powiem szczerze, że moim zdaniem średnio, bo jakby nie chciałbym, żeby to była znów teraz, żeby na ten kanał szły jakieś, nie wiem, testy czy nie wiadomo co, ale powiedzmy sobie szczerze, ja taki film, ja takie filmy wrzucam raz na pół roku, nie? Może teraz ten film o kartach do przechwytywania wejdzie, bo po prostu przysiadłem i nagrałem. I porównanie G T X tysiąc osiemdziesiąt z tysiąc osiemdziesiąt Ti też przysiadłem i nagrałem, ale myślę, że to może być dla Was ciekawe, nawet dla osób, które się jakoś tam super takimi rzeczami nie interesują, chociaż z drugiej strony wydaje mi się, że moi widzowie, wy się trochę interesujecie tymi technicznymi sprawami, więc te filmiki nie są jakieś super długie, raczej nie są nudne, powinny być ciekawe, więc te techniczne materiały też się będą pojawiać. Ile mamy na liczniku? jedenaście minut. jedenaście minut, myślę, że to jest optymalny czas na, na film. Można dłużej gadać, ale ja to tak mogę siedzieć i gadać i gadać do siebie o różnych rzeczach. Powiedziałem Wam, co w najbliższym czasie będzie, mniej więcej, i postaram się dotrzymać tego po prostu, żeby z tych wyjazdów to na pewno coś nagram. A nie wiem, czy w ogóle do vlogów zamiast tego GoPro nie kupię sobie takiej kamerki przenośnej, której używają wszyscy naraz na YouTubie. Szczególnie na ten wyjazd, o którym nie mogę Wam jeszcze powiedzieć, to by mi się bardzo przydała i jeśli to wszystko wypali, to sto procent kupuję tą kamerę. To troszeczkę kosztuje, no ale ja sobie muszę czasem zrobić prezent, bo zazwyczaj nic sobie nie kupuję. Siedzę w tym domu i zarabiam i nic nie wydaję. <laughs> Więc od czasu do czasu jakąś rzecz mógłbym sobie kupić, no. I co? I tyle. Komentarze, kilka komentarzy skomentowałem. Jeszcze te filmy oczywiście z Filipin, znaczy nie z Filipin, tylko z Tajlandii, czekają na zmontowanie i je też się postaram zmontować. No to mi trochę zajmuje, albo, albo live'uję, albo montuję i nagrywam, więc muszę jakiś środek znaleźć, więc to będzie trochę trwało. Przynajmniej będziecie mieli filmy jakieś świeże, znaczy świeże, może nie świeże, ale zawsze będą jakieś filmy na tym kanale się pojawiać. To jest oczywiście mój wyjazd, mówię o wyjeździe do Tajlandii sprzed roku, na którym byłem i jeszcze nie zmontowałem. <laughs> Zmontowałem połowę materiałów praktycznie. To się na pewno, to się powinno pojawić i o czymś jeszcze myślałem, ale hmm, zapomniałem. Ja tak zaczynam gadać jeden wątek, yy, zaczynam jeden wątek, zapominam, zapominam w ogóle, co jeszcze chciałem powiedzieć. No nieważne, przypomnijcie, a wiem, filmy instagramowe. Filmy instagramowe, chyba jakąś weselszą muzyczkę trzeba tam podczepić, bo takie trochę smutne to się wydaje. No. Jeszcze ktoś mi napisał w komentarzu, że ta kamerka jest słaba, moi drodzy. To jest najlepsza kamera, jaką mam, ta, która tutaj jest. I to jest kamera filmowa i ona ma filmowy, filmowy coś tam, coś tam, kodek i wszystko ma filmowe. Oczywiście ja w uproszczeniu nią nagrywam, dlatego nie wyciskam, nie nagrywam w rawach i, i nie wyciskam, nie wiem, nie robię jakiegoś, no, koloru, jak to się nazywa? Color correction, mastering, czy nie wiem, jakie, jakie są nazwy na to, nie poprawiam kolorów i tak dalej, bo trochę jestem w tym słabym, ale słaby, ale wydaje mi się, że jednak jest dziesięć razy lepsza niż kamerka zwykła internetowa, ta Logitecha, przy której gdzieś tam kiedyś nagrywałem czy streamuję. No i od GoPro też jest lepsza do takich rzeczy. No.
Ale nie będę nią w terenie nagrywał, bo się nie da, bo nie ma autofokusa, nie ma klapki do podglądu, nic nie ma ta kamera, więc ciężko się nią nagrywa po prostu, ale daje super obraz, super wyniki. Tyle, bo się rozgadałem i już mamy czternaście po, a miało być jedenaście, bo mieliśmy kończyć. Dzięki za oglądanie. E, przypominam, jeśli chcecie, jeśli chce, znaczy jeśli nie chcecie, żeby was coś na tym kanale ominęło, zasubskrybujcie, kliknijcie ten dzwonek. To o tym dzwonku przypominam, bo, no bo to wydaje mi się ważne. Nie będzie was tutaj nic omijało, a po to właśnie jest ten kanał stworzony, żeby ludzie, którzy chcieli, którzy chcą oglądać moje materiały, bardziej takie z życia wzięte, a nie z gier, żeby mogli, no one im się wyświetlały i do nich trafiały. Tyle. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym filmie. Tak jak mówię, trochę technicznych, relacja z Wrocławia, relacja z Kominka, a później coś specjalnego. Tak więc trzymajcie się, cześć.